It's go time.
Cześć, tu Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza. Już po tym trailerze wiecie, co dzisiaj będzie tematem tego materiału. Ten trailer pokazał nam, że na Evercade już niedługo, a w tym wypadku już teraz, są dostępne dwa kartridże z Duke Nukem 3D, jedyneczką, dwójeczką oraz kolejnymi grami, które miały swoją odsłonę na PlayStation i innych konsolach.
Somewhere, somehow, someone's gonna play. Damn, I'm good.
No i oto są, mamy tu dwa kartridże, jak sami widzicie, Collection 1 i Collection 2, jeszcze nie rozpakowane w folii. Po przeprowadzonej ankiecie stwierdziliście, że chcecie obejrzeć tą wersję, a tą zrobimy w części drugiej. No dobra, zajmiemy się pierwszym kartridżem. Mamy tu oczywiście trzy gry. Mamy Duke Nukem 1 i 2, oczywiście Remastered, oraz Duke Nukem 3D Total Meltdown. Jest to kartridż numer 33, słuchajcie. Jak sami widzicie, nie rozpakowałem, czekałem specjalnie na was. Więc ja teraz zdejmę folię, zobaczymy, czym obdarzyli nas producenci tych kartridży. Ok, folia zdjęta. No i teraz możemy się lepiej przyjrzeć. Mamy tu oczywiście gry od lat 16, jak sami widzicie. Gry jedynki, dwójki remastered oraz 3D. Chyba to są jakieś już takie wypasione wersje. Nie jestem dokładnie pewien. Jak już wspomniałem przed chwilą, mamy tu kartridż 33, kolekcja numer 1. Z tyłu mamy oczywiście opis, co znajduje się na kartridżu oraz to, co za każdym razem jest napisane, czyli z jaką konsolką jest kompatybilny ten kartridż. I mam tu EXP, VS oraz Evercade Original. Nie ma wzmianki o nowym produkcie od Blaze'a. Dobra, w środku mamy oczywiście instrukcję obsługi i cartridge. Poczekajcie, spróbuję to. No wychodź. No patrzcie, jakby się uparła, nie chce wyjść. Może te rękawiczki jednak mi przeszkadzają. Dobra, jest. Mamy oczywiście znowu naklejkę z Duke Nukem Collection 1. Z tyłu, jak zawsze, nadruk, żebyśmy wiedzieli, jaki cartridge obgrywamy i wszyscy inni też. No oczywiście mamy również instrukcję obsługi. Czy będą jakieś tam naklejki czy coś? Nie, tylko instrukcja obsługi. No i tu mamy całą, zobaczcie, książeczkę z całą chyba historią, a jak? Z całą historią Duke'a Nuka 1 i 2.
Wszystko na temat gry, na temat pochodzenia Duke'a, o co chodzi w grze numer 1 i numer 2. Szczerze mówiąc, nigdy nie grałem w tę grę. Tak poważnie, kto z nas grał w jedynkę i dwójkę przed zagraniem w Duke'a 3D? No dobra, ale pomijając to, trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o same trzy gry, dość sporo informacji mamy w tym zeszyciku, w tej książeczce, bo w sumie w innych grach mieliśmy tak z dwie, trzy kartki na temat jednej gry, to było wszystko. Zobaczymy, tu mamy tylko w sumie trzy gry, a informacji na temat jedynki, dwójki, jak również oczywiście Duke'a 3D jest dość sporo. Mamy tu, w jaki sposób mamy kontrolować Duke'a w zależności od konsoli. Fajne, fajne, no bo za każdym razem pewnie ta konsolka inaczej działa pod tym względem sterowania. Oczywiście jakie broni musimy używać, czyli wszystko to, co i tak wiemy. Dobra. No ponieważ mamy informację, że cartridge działa na oryginalnej konsolce, tak więc ja na początku, słuchajcie, odpalę to podłączając przez kabel HDMI na mojej oryginalnej konsolce z Evercade'a, a ponieważ nie mieliśmy żadnych informacji, czy tą grę odpalić można na Super Pockecie, więc sprawdzimy to, zobaczymy, czy na 2,8 cala da się w to grać. Dobra, zaczynamy testowanie. No i dobra, mamy podłączony już cartridge, sami widzicie, mamy Duke Nukem 1 i 2, testujemy na początku tą pierwszą część. Zobaczymy, jak ta gra wygląda. Powiem wam od razu, że nagrywam to po raz drugi, ponieważ miałem problem z tą grą, a szczególnie z pierwszą i drugą częścią. O co chodzi? Mam nadzieję, że ci, którzy będą to testować na swojej konsolce, tej oryginalnej, tak jak ja, dacie mi znać, czy u was po podłączeniu konsolki poprzez kabel HDMI czasami występują problemy z dźwiękiem. Ja już tutaj w materiale to powycinałem, ale sami czasami zobaczycie, że będziemy mieć oczywiście problemy zanikania głosu, jak również będziemy mieć takie dziwne syczenie, czyli obraz zanika i mamy tylko taki całkowity szum. Nie wiem czemu, sami zobaczycie, że już tutaj w to grałem, dlatego muszę odpalić grę na nowo. No i zobaczymy, czy teraz będzie lepiej. Na początku mamy historię, mamy rok 1997, a wtedy to się jeszcze było pięknym i młodym. <laughs> No i oczywiście nasz Duke musi zniszczyć przeciwników, zniszczyć obcych, znaleźć czerwony klucz, który umożliwi nam przejście do kolejnego levelu. No, grafika, no jak sami widzicie, na 1991, no pamiętajmy, że mieliśmy już Mario w 85 i tak dalej. No tutaj jeszcze jest ta grafika dość skromna, powiem tak, porównując na przykład Duke Nukem 3D. <laughs> Ale na rok 91 jest dość dobrze. No jak już wam wspomniałem, musimy w tym pierwszym levelu, bo na razie przeszedłem tylko dwa levele, Musimy znaleźć czerwony klucz, a potem udać się u góry, tam gdzie właśnie czerwony klucz mryga. Ten klucz musimy znaleźć, przejść do kolejnego levelu. Oczywiście musimy jeszcze znaleźć 4 litery, 4 skrzynki, które będą miały nasze literki z napisem Duke. Nie będę oczywiście teraz grał cały czas, no ale już sami wiecie, co trzeba w pierwszym levelu zrobić. Graficznie i optycznie wygląda to, no mówię, no wygląda to dość fajny. Duke jest uśmiechnięty, wiadomo, że jest blondyneczkiem, tak jak normalny Duke jest. Nasze ciuchy ma, które znamy z innych odsłon Duke'a. W sumie nie jest źle. Czy trzeba wszystkich przeciwników zabijać? Chyba nie, ale no mówię, widzę tą grę w sumie drugi raz, więc jak na pierwsze spotkanie z Duke'iem częścią pierwszą nie jest źle. A zobaczmy, jak wygląda część druga. Wybieramy sobie już mamy możliwość wyboru, jak ciężki ma być ten level. Tu mamy znowu całą historię, że coś się stało. Zobaczcie ten wstępniak. Ciekawe, jaki film wam to przypomni.
I'm back.
No jeżeli nie macie skojarzeń z Terminatorem dwójką, to raczej tego filmu nie oglądaliście. <laughs> Żartuję, wiem, że każdy z nas oglądał co najmniej raz Terminatora dwójkę. No i to zaczerpnięto lekko historię, ten wstępniak, te intro z Terminatora dwójki. Nieważne. Graficznie zaraz zobaczycie, że jest już progres. Już jest widać, że twórcy części pierwszej wzięli sobie pod uwagę to, żeby gra numer 2, część numer 2 wyglądała o wiele, wiele lepiej. No i tak jest, sami zobaczcie, graficznie bajka. Znaczy, porównując do części pierwszej oczywiście, prawda? Co trzeba zrobić w drugiej części? W sumie nie wiem, jeszcze nie czytałem instrukcji, no ale chodziło mi, żeby zobaczyć, jak wygląda gra część druga w porównaniu do części pierwszej. Oczywiście mamy znowu skrzynki, oczywiście musimy znowu uważać na potworki. Tym razem możemy, jak sami zauważyliście, kucać, a nawet wspinać się po drabinach. No i właśnie ten zanikający dźwięk czasami poprzez kabel HDMI troszeczkę mnie drażnił. Mam nadzieję, że ktoś z Was da mi znać, czy u Was coś takiego też występuje. Dajcie naprawdę mi znać w komentarzach, bo zaczynam się martwić, czy przypadkiem ta konsolka coś nie chce zbytnio działać z tymi kablami, chociaż sprawdzałem z dwoma. No, summa summarum, Duke 2 naprawdę wygląda fajnie. Ale wiem, że przyszliście tu tylko i wyłącznie po to, aby zobaczyć, jak wygląda Duke 3D na naszym Evercade i czy da się w tego Duke'a pograć. No i zaraz to sprawdzimy. A wracając do części drugiej Duke'a, powiem wam, że wygląda on fajnie i gra się o wiele, wiele lepiej niż część pierwszą, więc na pewno wrócę do tego tytułu, aby pobawić się w dwuplatformówkę z Duke'em. A teraz przechodzimy do części numer 3, czyli wisienki na torcie. No więc zaczynamy. Duke 3D już wybrany, startujemy. Ja się też nie mogę doczekać, powiem wam szczerze, jak to będzie wyglądało. Mamy to.
Let's rock.
Zacznijmy rokowanie. <laughs> Żartuję. Mam nadzieję, że ten poddasze, ten dach u góry będzie wyglądał.
Damn, those alien bastards are gonna pay for shooting up my ride.
Wygląda identycznie. Sterowanie, no okej, krzyżakiem jest troszeczkę inne niż klawiaturą i myszką, nieważne, ale da się w to grać. Gra chodzi płynnie, powiem wam szczerze. Tu informacja od razu dla wszystkich, którzy widzą, że się obraz lekko przycina. Widzę po nagraniu już tego materiału, że u was to się tnie. Jest to raczej wina nowego OBS-a, który teraz dostałem nową wersję. Na konsoli wszystko chodzi płynnie. Możecie mi wierzyć. No dobra, wracamy znowu już do gry. Powiem wam, wygląda to rewelacyjnie. Nie wiem, już dawno nie grałem w Duke'a, ale no będę musiał do niego wrócić. Chociażby dzięki temu, dzięki tej konsoli, dzięki tej możliwości zagrania znowu w księcia. No bo jakby nie patrzeć, przypominają się dobre stare czasy, gdy obgrywało się Quake'a, obgrywało się Duke'a, obgrywało się jeszcze inne gry. Shadow Warriora, pamiętacie tę grę? No to były te czasy. Tu wszystko wraca. I fajnie, że gra, jest możliwość odpalenia tej gry na tej konsolce w wersji przenośnej, jak i również według instrukcji w wersji VS, jak również EXP. Tu gdzieś jeszcze, dokładnie, tu gdzieś jeszcze była broń, czyli magazynki, wiecie, o co mi chodzi. No ale grać gra się super. Wiadomo, pierwszy level jest na razie dość prosty. Na szczęście twórcy, jak widzę tutaj, nie kazali nam patrzeć w górę i w dół. Czyli nieważne, czy gdzie przeciwnik jest u góry, czy na dole, gdy strzelamy w jego kierunku, postać ginie, a my możemy się cieszyć rozwałką kolejnych obcych. I przyznam wam się teraz naprawdę, naprawdę szczerze, że nie spodziewałem się, że to będzie chodziło tak dobrze na tej konsoli.
Wiem, że wy widzicie lekką zacinkę, uwierzcie, nie ma jej, nie ma jej, nie ma jej na tym ekranie, który ja właśnie w tej chwili patrzę na telewizorze. Zobaczmy, jak to się ma w wersji na Super Pocket. No i mamy naszego Super Pocketa, Duke już włożony, wystarczy teraz odpalić konsolę. No i zobaczymy, czy jest również ta gra kompatybilna, czy ta konsola da radę odpalić Duke'a. Wybaczcie, w tej konsoli nie ma wyjścia HDMI, więc będziecie musieli patrzeć tak, jak ja na to teraz patrzę. Ja troszeczkę patrzę z boku, żeby widzieć ekran. Wy widzicie to bezpośrednio z kamery. Dobra, Evercade. No i zobaczymy. No i jest, no i jest. Dobra, odpalmy na chwileczkę może Duke'a dwójkę. Tak na chwileczkę zobaczyć, czy ta gra również będzie działała poprawnie. Sami zaraz zobaczycie pewnie, mam nadzieję, że tutaj nie będzie problemów z dźwiękiem. Wciskamy A, no i lecimy. Duke dwójka na chwileczkę tylko, żeby zobaczyć, czy chodzi to wszystko normalnie. Oczywiście historię już znamy, więc przeskoczmy ją. No i jest! I powiem wam, że no, nawet na takim malutkim 2,8 cala ekraniku wygląda to fajnie. W sumie platformówka, więc nie powinno być z tą grą żadnych problemów. Mnie bardziej ciekawi, jak wygląda Duke, ale no sami tu widzicie, że da się w to grać. Da się cieszyć rozwałką kolejnych obcych, zbieraniem skrzynek i tak dalej, aby my, jak również nasi milusińscy, jeżeli byśmy pozwolili im zagrać w tą grę, mieli radochę z tej, jak również innych gier. No słuchajcie, no co tu więcej gadać. Wracamy do Duke'a 3D, nie będę was zanudzał tą grą, bo to już widzieliście. Zobaczymy, jak to się ma z Duke'iem. Mam nadzieję, że ta konsolka też da radę z płynnością tej gry na tej konsoli. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Duke 3D, wgrywanie, no i ciekaw jestem sam, jak to będzie wyglądało. Wezmę troszeczkę podgłośnię to, abyście lepiej słyszeli dźwięki z gier. No więcej się już nie da, ale miejmy nadzieję, że będzie wystarczająco głośno. Startujemy. Lubię te teksty Duke'a. Sami doskonale wiecie, że oprócz, że gra była świetna, to jeszcze właśnie jego te teksty, które on wymawiał, były genialne. No i zobaczymy, jak wygląda sterowanie. Sami widzicie, że tutaj też mamy płynnie. To samo jest na oryginalnym Evercade'zie, tak więc nie ma tu problemów z strzelaniem, skierowaniem. Wszystko w sumie widać dokładnie, jak na dłoni, gdzie trzeba iść. Ok, teraz troszeczkę się odbija mój telefon, którym nagrywam to wszystko, no ale sami widzicie, że nawet na 2,8 cala jest to dość dobrze widoczne i da się to naprawdę płynnie grać. Jestem sam w szoku, że ta konsolka daje radę z taką grą 3D. A kiedyś trzeba było na to mieć dość dobry do PC, aby zagrać tak płynnie w Duke'a.
Na szczęście te czasy minęły, teraz wystarczy taka przenośna konsolka, aby cieszyć się rozgrywką i rozwałką wszystkich obcych z udziałem księcia. Moi drodzy, ja już będę chyba powolutku kończył. Jak sami widzicie, konsola oryginalna Evercade, jak również przenośna konsola da możliwość odpalenia tej gry, jak również mam nadzieję tego drugiego kartridża, który jeszcze jest zafoliowany, nie otwierałem go. Czekamy na kolejne nagranie, żebym otworzył kolejny kartridż. Mam nadzieję, że jeżeli zastanawialiście się nad kupnem tej gry, a raczej przypuszczam, że 99,99% z Was już dawno złożyło pre-order albo już sami macie tego Duke'a, bo osoby, które zbierają kartridże, no tego tytułu nie mogą pominąć, nie ma bata. A kto wie, kto wie, może w przyszłości wyjdą jeszcze inne tytuły jak, nie wiem, przykład Unreal, chociaż tutaj bym polemizował, może Quake, może jakaś inna gra 3D w klimatach Duke'a. Moi drodzy, ja się już będę z wami naprawdę teraz żegnał. Mam nadzieję, że wytrzymaliście do końca. Dziękuję wam za subskrypcję, za lajki, za komentarze. Właśnie stuknęło mi 1500 subskrypcji, za które bardzo wam serdecznie dziękuję. Cieszę się, że oglądacie moje materiały, że lubicie je. Ja po prostu jestem niesamowicie szczęśliwy. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że ze mną jesteście na tym kanale. A co do tego kartridża, oczywiście materiał już niedługo, niedługo rozpakowanie tej drugiej kolekcji i sprawdzenie, jak one działają na tym, jak również na tej oryginalnej konsolce. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu, ja gram dalej.